trzydziestego pierwszego maja w Dolnośląskim Zespole Szkół w Biedrzychowicach odbyła się uroczystość zakończenia projektu pod nazwą Maria Konopnicka patronką technikum w Dolnośląskim Zespole Szkół w Biedrzychowicach, która została połączona z koncertem pieśni patriotycznych.
trzydziestego pierwszego maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w naszej szkole odbyła się przepiękna uroczystość, koncert patriotyczny, y, nad którym patronat honorowy objęła pani minister Marzena Machałek. Koncert był zakończeniem projektu realizowanego przez cały rok szkolny w naszej szkole Maria Konopnicka patronem technikum w Biedrzychowicach. Jest to o tyle ważne dla nas, że po trzech latach nieobecności mamy znowu patrona, znowu Marię Konopnicką.
W uroczystości wzięła udział wspomniana już patronka wydarzenia, wiceminister edukacji i nauki Marzena Machałek.
Myślę, że historia mojej przyjaźni ze szkołą to już ponad dziesięć lat, więc szkołę znam dobrze, znam jej różne momenty w historii, wtedy kiedy przechodziła pod władanie województwa dolnośląskiego, prowadzenie, i myślę, że to była wtedy dobra decyzja i pokazuje, że szkoła w sposób różnorodny, piękny się rozwija. Ostatnio jak byłam u Was, kiedy były takie główne uroczystości, obchody waszej święta, waszej patronki, to byłam tak pod ogromnym wrażeniem przygotowania tej imprezy uroczystości, że myślę, że ona była na poziomie ogólnopolskim i możecie być dumni z tego, jak to przygotowaliście, jakie to było piękne, wspaniałe, profesjonalne, wzruszające. To były ogromne moje też emocje i o tym wszystkim opowiadam, że jak przyjeżdżam do Biedrzychowic, to tutaj wszystko jest w najwspanialszym porządku. Cieszę się, że tutaj są przedstawiciele różnych środowisk, że są i Amazonki, i jest moja ukochana orkiestra z kopalni. Zawsze wiem, że jak jest orkiestra, to już będzie wszystko wspaniale i godnie, ale też cieszę się z obecności samorządów, samorządowców, ale przede wszystkim, że jesteście tu, młodzi, kochani ludzie. Widzę Was pięknie ubranych, przeżywających te uroczystości i wiem, że to, co dzisiaj się wydarzy, zostanie w Waszych sercach. Chcę podkreślić kilka aspektów pracy, funkcjonowania zespołu szkół w Biedrzychowicach, Dolnośląskiego Zespołu Szkół. To jest bardzo dobra szkoła przygotowująca do zawodu. A to jest bardzo ważne, by szkoła w sposób efektywny, skuteczny przygotowywała do zawodu. I jesteście w szkole, w której się to dzieje. Dlatego tu uczycie się i myślę, że możemy być spokojni o waszą przyszłość. Szkoła, która aspiruje do dalszego rozwoju i mam nadzieję, że rozwój szkoły będzie i wydarzy się tu dużo jeszcze niesamowitych rzeczy, które pokażą, że Biedrzychowice to i piękne, i profesjonalne pod względem edukacji zawodowej miejsce.
Urszula Ciupak wyjaśniła, dlaczego szkoła przyjęła patronat Marii Konopnickiej.
Przygoda z Marią Konopnicką rozpoczęła się wtedy, gdy Sejm ogłosił rok dwa tysiące dwudziesty drugi rokiem Marii Konopnickiej. Narodziła się wtedy idea, by po trzech latach nieobecności Maria Konopnicka wróciła do nas jako patron szkoły. I tak na wspólny wniosek Rady Pedagogicznej, Rady Rodziców i Samorządu Uczniowskiego Sejmik Dolnośląski przychylił się do naszej prośby i od roku szkolnego dwa tysiące dwudziestego drugiego dwa tysiące dwudziestego trzeciego Maria Konopnicka została patronem. Dlaczego Maria Konopnicka? No, chyba nie ma większej poetki, która w tak pięknie patriotyczny sposób mówiłaby o Polsce, o naszych wartościach, o naszych korzeniach. I stąd Maria Konopnicka.
W wydarzeniu uczestniczyła radna Sejmiku Województwa Dolnośląskiego Teresa Zębik.
Wzięłam udział w pięknym wydarzeniu, koncert pieśni patriotycznych, który odbył się w Dolnośląskim Zespole Szkół w Biedrzychowicach. Bardzo ważne jest dla nas wszystkich, dla młodego pokolenia, żeby takie koncerty, takie wydarzenia się odbywały. Krzewią one naszą kulturę, przypominają o naszej historii. Dbamy w ten sposób o to, by młodzież uczyła się patriotyzmu i naszej historii.
Radna Teresa Zębik od lat wspiera Dolnośląski Zespół Szkół.
Oprócz subwencji rządowej szkoła również otrzymuje środki z Urzędu Marszałkowskiego. Priorytetem w tej chwili jest zwiększenie miejsc w internacie. Szkoła jest szkołą o zasięgu regionalnym. Do tej szkoły przyjeżdżają uczniowie z wielu odległych miejscowości i nie ma możliwości, żeby ci uczniowie codziennie dojeżdżali do szkoły. Dlatego w tej chwili staramy się o to, by tę, tą ilość miejsc zwiększyć i w związku z tym szkoła będzie mogła pozyskać większą ilość uczniów. Szkoła aktualnie się wspaniale rozwija, ma plany na przyszłość. Bardzo się cieszę, że mogę tutaj z panią dyrektor Urszulą Ciupak współpracować.
Na spotkaniu gminę Olszyna reprezentował burmistrz Olszyny Leszek Leśko wraz z przewodniczącym Rady Miejskiej Wiesławem Wypychem.
Przepiękna uroczystość, wspaniałe wystąpienia dzieci, no i oczywiście przepiękna uroczystość, jeżeli chodzi o podkłady muzyczne, gdzie Orkiestra reprezentacyjna z Turowa to czyniła. Bardzo dziękujemy za zaproszenie pani dyrektor. Więcej tego typu imprez, tak żeby dzieci uczyły się historii i pamiętały to, co się działo kiedyś w Polsce i co się dzieje obecnie. Chcę również powiedzieć, że ci, którzy uczestniczyli w tej uroczystości, byli bardzo zadowoleni. Dziękuję i serdecznie pozdrawiam.
W czasie wydarzenia wiceminister Machałek wraz z dyrektor placówki Urszulą Ciupak wręczyły uczniom certyfikaty Europass po odbytych praktykach w ramach programu Erasmus plus. To bardzo ważny dla nich dokument potwierdzający nabycie podczas stażu cennych umiejętności i doświadczeń, dających szansę na lepszy start i podjęcie dobrej i wymarzonej pracy. Zgromadzeni goście mogli obejrzeć przygotowaną przez słuchaczy szkoły inscenizację historyczną w oparciu o twórczość Marii Konopnickiej oraz wysłuchać wspaniałego koncertu.
Z chaty, za którą zaległy podatki, wygnany nędzarz nie żegnał nikogo, tylko garść ziemi zawiązał do szmatki i poszedł drogą. W powietrzu ciche zawisły błękity, echo fujarki spod lasów wschód wita. Stanął i otarł łzę połą swej świty.
Wraca dziś pamięć o tych, których nie ma. W wieczorny mrok, gdy ruszali w bój, gdy cichła pieśń, szli by walczyć o swój dom wśród zielonych pól, o nowy dzień.